Dzisiaj na statywie wspaniały Nanlux o mocy pięć tysięcy watów, co czyni ją na ten moment najmocniejszą lampą na rynku. Jest to odpowiednik H M I lampy o mocy dziewięć tysięcy watów, więc klasycznej M dziewięćdziesiąt, albo jeśli chodzi o światło tungsten dwadzieścia cztery kilo, tak więc jest to naprawdę przepotężne światło. Jak mówiłem wcześniej, bicolor od dwóch i pół tysiąca do sześciu i pół tysiąca kelwinów. Tak, jeśli chodzi, to jest sto procent sześć i pół tysiąca, tak więc niesamowicie świeci. Możemy zejść do dwóch tysięcy siedmiuset. Oczywiście kontrola barwowa tutaj jeszcze, jeśli chodzi o plus minus green, green i magenta, tak więc też możemy tutaj od razu sobie korekcję wprowadzać. Jeśli chodzi o samą konstrukcję, jak widać, jest to lampa od razu z wbudowanym zasilaczem, jak i kontrolerem. Wykonana jest z wolframu, cała obudowa, czy jeszcze I P sześćdziesiąt sześć, jest odporna naprawdę na ciężkie warunki, na deszcze. Tak na koniec mogę powiedzieć, że na ten moment jest to niewątpliwy słoń wśród lamp. Jest to, że jest to zdecydowanie najcięższa, jeśli chodzi o lampę L E D, która sama w sobie bez żadnych tutaj przeszkadzajek, soczewek, spotów, nie spotów. No niestety na czterdzieści sześć kilo czyni ją po prostu monstrualnie ciężką pracy, ale za to naprawdę przez tą tej mocy lampą. Polecamy w A T M.